Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Bardzo modny ostatnio temat, a mianowicie zimowy siew w butelkach, inaczej po prostu winter sowing. Metoda stała się tak popularna, no, że stwierdziłam, że pora y, wypróbować no i pokazać Wam ją na swoim kanale. Aczkolwiek no moim zdaniem nie jest to nic innego jak po prostu to, co robiliśmy do tej pory, tylko że w troszkę bardziej kontrolowanych warunkach. Zimowy siew w butelkach. Generalnie metoda ta polega na tym, że wysiewamy do butelek nasiona bylin albo kwiatów jednorocznych, niektórych też warzyw i zostawiamy je na zewnątrz, tak żeby doświadczyły wszystkich warunków atmosferycznych, jakie aktualnie panują. Najwcześniej możemy wysiewać te rośliny po przesileniu zimowym, czyli w grudniu, a najpóźniej, no tutaj to już jest pełna dowolność, kiedy to zrobicie. Możecie to zrobić w styczniu, w lutym, a nawet w marcu, bo ta metoda nie przyspieszy nam wzrostu roślin. One sobie w tych butelkach wykiełkują, wyrosną wtedy, kiedy poczują, że jest ich odpowiedni moment. Jedynie co ta butelka, w której one się znajdują, kiedy zrobi się na dworze już cieplej, zacznie grzać takie bardziej wiosenne słońce, ona zacznie się bardziej nagrzewać, no i przez to może troszkę utrzymywać wyższą temperaturę niż jest na zewnątrz. Ale dlaczego warto wypróbować tą metodę? Po pierwsze jest tania i naprawdę z ogólnodostępnych materiałów, bo możecie to zrobić w butelkach, możecie te doniczki z wysiewami ustawić w plastikowym pojemniku, takim zamykanym, tylko trzeba pamiętać, aby zrobić otwory na wodę i po prostu na dopływ powietrza. Największy plus dla większości ogrodników jest taki, że nie trzymamy tych rozsad w domu, po prostu zrobimy sobie miejsce na parapetach, tylko one sobie stoją na dworze w jakimś zacisznym, bezpiecznym miejscu, no i czekają na swoją kolej. Moim zdaniem najważniejszy plus jest taki, że otrzymujemy rozsadę, która wystartowała w odpowiednim dla siebie czasie, nie jest wyciągnięta, jest taka giętka, krępa i bardzo bujna. Co na przykład w przypadku uprawy domowej i na parapetach wiecie, że różnie to wygląda, te sadzonki wybiegają do światła, robią się takie cieniutkie, nie jednemu ogrodnikowi taka rozsada po prostu padła. Na czym polega wysiew zimowy?
Jest to po prostu odwzorowanie naturalnych mechanizmów, jakie zachodzą w przyrodzie. Roślina rośnie, zawiązuje nasiona, zrzuca potem w odpowiednim dla siebie momencie nasiona na ziemię. One sobie tam zimują, przechodzą proces stratyfikacji, czyli przemrożenia zimowego w chłodzie i na wiosnę, kiedy zrobi się odpowiednia temperatura, one zaczynają kiełkować, zaczynają wyrastać. No i taki dokładnie mechanizm uzyskamy w tych naszych butelkach. Roślinki sobie, kiedy poczują odpowiednią temperaturę i odpowiedni moment, one zaczną sobie kiełkować. Siew zimowy możemy zastosować do bardzo wielu gatunków, przede wszystkim do gatunków, które właśnie wymagają procesu stratyfikacji, czyli przemrożenia i które w naturalny sposób zachowują ten cykl. Czyli jest to większość bylin, jest to większość kwiatów dwuletnich, jest to większość kwiatów jednorocznych. I ja na razie zrobię eksperyment z kwiatami. Wysieję trochę bylin i wysieję kwiaty jednoroczne, w tym groszki pachnące. Zobaczymy, jakie będą rezultaty. Do wysiewu w butelkach potrzebujemy oczywiście butelek plastikowych, ale również doniczki z ziemią możemy wstawić większe takie pojemniki plastikowe. Ważna rzecz jest zrobić otwory w podłożu. Mamy dziury. Kolejny etap to, żeby łatwiej nam było tymi roślinami się opiekować, musimy przedzielić taką butelkę na dwie części. Powstały nam takie mini szklarenki. Mówiłam Wam o tym, że chcę wysiać kilka rodzajów roślin, dlatego tą mniejszą butelkę przeznaczę na jeden gatunek, a tą większą stwierdziłam, że fajnie będzie, jeśli umieszczę w niej po prostu takie małe doniczki z różnymi roślinami, bo na przykład nie jest mi potrzebny cały taki wielki pojemnik sadzonki jednego gatunku. Dlatego co? Dlatego wypełniam doniczki ziemią i będziemy siać. Wysieję na próbę byliny, to jest wieczornik damski i jeżówki, groszek pachnący i werbenę patagońską. Groszek pachnący wysieję w tej jednej pojedynczej doniczce, bo groszki są dosyć długie, także będzie ona tutaj miała więcej miejsca.
Zasypiemy je lekko ziemią. I kolejny punkt to musimy zabezpieczyć drugą część naszej butelki. I zabezpieczamy miejsce łączenia taśmą klejącą. I tak prezentuje się jedna, ta mniejsza. Oczywiście rośliny w środku musimy podlać. Zostawiamy butelki w ogrodzie, w jakimś po prostu zacisznym miejscu. Czekamy, aż zaczną wypuszczać. One zrobią to w momencie dla siebie najbardziej odpowiednim. Jak, jak mówiłam, nie jest to metoda, która, którym zadaniem jest przyspieszenie po prostu wzrostu roślin. One sobie zaczną rosnąć wtedy, kiedy będą miały e, ku temu sposobność. Zajrzyjcie sobie też do odcinka o wysiewie bylin z nasion. Tam właśnie ten cały schemat jest pokazany. Taki sam rezultat uzyskamy, kiedy po prostu wysiejemy na przykład jeżówki w doniczkę i zostawimy na zewnątrz. Z tym, że właśnie butelki dają nam tą większą kontrolę nad tą rozsadą przed ewentualnym zniszczeniem, zalaniem i tak dalej, i tak dalej. Ale efekt będzie dokładnie ten sam. Ja jeszcze mam byliny, które wysiewałam latem, także będę miała pełny obraz tego, kiedy jest najlepszy moment właśnie na to, aby takie rośliny wysiewać. Dajcie znać w komentarzach, czy już testowaliście zimowy wysiew roślin w butelkach. Co sądzicie o tej metodzie? Ja za dzisiaj już dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.